Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj w ogóle widać mój pojazd, swoją drogą, no cóż, dawno nie było odcinka, no cóż wam mogę powiedzieć, tak jak zwykle wam powiem, jak w każdym odcinku powiem, że dawno nie było odcinka, ponieważ wrzucam niemiłosiernie rzadko na ten kanał, ale nie będę się o tym rozwodził zbyt długo. Nagrywamy pierwszy raz w Full HD, mam nadzieję, że dość dobrze to wygląda, chociaż szczerze mówiąc nie widzę specjalnej różnicy, przynajmniej na początku, więc mam nadzieję, że później będzie dobrze, więc no nie wiem, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie to wyglądało lepiej. Jeśli chodzi o zaproszenia do znajomych, oczywiście wszystko przyjmę, nie teraz, bo teraz i tak nie będę nagrywał z widzami, ale możecie mnie zapraszać. Jeśli będą jakieś live'y, a ostatnio się pojawiały, kilka się pojawiło, więc może będziemy grać, chociaż ani razu nie graliśmy, co prawda, w Robocrafta, ale możliwe, że będziemy grać następnym razem, więc play game, lećmy Team Deathmatch i cóż, doszły mnie słuchy, że zlikwidowali megaboty, ale nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, bo coś tylko takiego ktoś mi wysłał, chyba Kapitan Orzeł, wysłał mi jakiś tam link. Ja sobie wszedłem, tam było coś z pożegnaniem megabotów, ale nie czytałem tego wszystkiego, bo w sumie szczerze mówiąc nie za bardzo mnie to interesuje. Ten cały świat Robocrafta, po prostu sobie czasem gram w Robocrafta i to jest tyle, co mnie interesuje, jeśli chodzi o Robocrafta. No cóż, mam nadzieję, że wszystko będzie wspaniale. Jak na razie widzę, że FPS-ów mam 60, nic nie spada, chociaż nagrywam w Full HD. Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Nagrywam bez kamerki, dlatego że nie chciałem się ogarniać, ale to chyba norma, powiedzmy. No myślę, że nikomu to specjalnie nie będzie przeszkadzało. Widzę, że mam troszeczkę malutkie spadki FPS-ów, ale są na tyle malutkie, że powinno być w porządku. Widzę, że zmienił się celownik. Już pierwsze co widzę to to, że zmienił się celownik do plazm. Co to za odrzut jest? Nie, nie mam odrzutu, po prostu ktoś mnie uderzył. Ale zobaczcie, nie lecą wszystkie naraz, można tak nimi strzelać teraz. Ale zajebiste. Ło! Tego to nie było. Bo teraz wiem, że można zmieniać w ogóle ten. Można mieć kilka broni na jednym robocie, z tego co wiem. Tak słyszałem przynajmniej. Ale jest rozrzut, straszny jest rozrzut. Nie wiem, czy to nie jest gorszy niż ten, niż to co było. Trzeba i tak strzelać, chyba full auto. Trafię. Ajajaj, niewiele chyba brakowało, tak mi się wydaje przynajmniej, że niewiele brakowało. Dobra, podskoczymy i zobaczymy. Uda mi się. O kurde, o kurde, o kurde. No troszeczkę ich poobijałem, ej, to jest całkiem niezłe. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu lepiej mi idzie. Czy rzeczywiście fajniej jest jak się tym tak strzela. Jakoś lepiej to czuję, nie? Łatwiej tym trafić. Dzięki temu. Dobra, spróbujmy w tego trafić. Trafię. Ajajaj, ale niewiele zabrakło. Zobaczcie, kurde, strasznie mi się podoba to nowe strzelanie. Tyle wam powiem. O kurde, muszę podskoczyć. Zaraz mnie kurde zniszczą. Dobra, uwaga, podejdziemy sobie tędy. Tutaj mnie zaraz zraszują, więc tutaj niedobrze. Oznaczę typa. Dobra, troszeczkę go uderzyłem. Podejdę tam. Ten mnie kurde zaraz pobije. Co to jest w ogóle? Co to jest?
Ale go pobiłem. Niewiele mu życia <laughs> zabrałem, nie wiem dlaczego. Czy to jest megabot? To chyba jest megabot, dlatego że ja go prawie w ogóle nie biję. Nie wiem dlaczego. Aż takie słabe plazmy są teraz? Czy że o co chodzi? Dlaczego on prawie <laughs> nie umiera? Co się dzieje? Nie! Chyba dostaniemy w tyłek. Coś mi się tak wydaje, że nie dostaniemy w tyłek. Tak, to na pewno jest megabot, bo zobaczcie tego. Dobra, ten pokonany. O cholera, ja uciekam, uciekam, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, chyba umrę, chyba umrę. Chyba nie mam szans. Coś mi się tak wydaje, że nie mam szans. Ajajajajaj, ale dość mocno go obiłem, plus do tego jeszcze na pewno udało mi się zabić tamtego jednego snajpera, więc mamy killa, dość sporo damage zrobiłem, myślę, że będziemy, że mogę dostać nawet jakiś fajny bonus za coś takiego, całkiem sporo pieniędzy, chociaż te pieniądze nawet nie mam na co ich wydawać, bo na razie i tak nie będę robił żadnych nowych pojazdów ani nic, nieważne, na razie zbierajmy sobie pieniądze, może kiedyś się tam przydadzą. Dobra, auto repairing, w ogóle jakieś dziwne tutaj rzeczy znowu. Nie wiem, po cholerę dalej jest to auto repairing, inne takie, bo wiem, że kiedyś było coś takiego, że trzeba było płacić za naprawianie. Przez jakiś czas tak było, co prawda zrezygnowali z tego, bo to było bez sensu i bardzo dobrze swoją drogą, dlatego, że tak jak mówię, to było bez sensu, ale dobra, nieważne. Jest jak jest. Powiedzmy, znajdźmy kolejną sobie bitwę, zobaczymy, jak mi tym razem pójdzie. Nie mam żadnego licznika czasu, to jest mój minus. To jest mój minus, zapomniałem o tym, no cóż, teraz na to nic nie poradzę, no trudno. Będę sobie grał, ile mi się będzie podobało. Może to będzie 10 minut, może to będzie pół godziny, może to będzie 10 godzin, w co wątpię, raczej będzie tylko około 10-20 minut, tak myślę, może 20, około 20, tak myślę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle to mam nadzieję, że mnie nie ucina, bo kiedyś mnie ucinało w trakcie loadingów. Mam nadzieję, że teraz tego to już zlikwidowano, taki bug. Zobaczymy. Czy ja mam lepszą? O kurde, czułość moja, dobra, nieważne. Zobaczymy, jak sobie poradzę na tej mapie. W ogóle to dlaczego ja sobie nie ustawię jakiejś lepszej grafiki, bo miałem grafikę zepsutą. Częściej i tak tego teraz chyba nie mogę zrobić w trakcie gry.
The battle for Spencer Dam has begun.
No nie mogę, bo miałem przecież grafikę ustawioną na fastest, żeby nie obciążać procesora podczas streamowania, ale w tym momencie nie streamuję, tylko nagrywam, więc powinienem mieć na fantastic czy coś w tym stylu, ale nieważne. Bo 60 FPS-ów i tak mam. No dobra, czy grafika jest kurde ważna w takiej grze? W takiej grze grafika nie jest kompletnie, kompletnie nie jest ważna. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj prawą stroną. Zobaczymy, czy dobrze na tym wyjdę. Mogę ich gdzieś tam postrzeliwywać. Nie wiem, czy kogoś trafię. Wątpię. Chyba nikogo nie trafiłem. Mogę sobie chodzić i strzelać. O, nawet kogoś trafiłem, zobaczcie. O, proszę bardzo, zaraz tak mi przystra, że się... O jeny, no właśnie, no właśnie, no właśnie. To jest właśnie to.
Dobra, wiecie co? Ja już umarłem. Ale jestem głupi. Ale jestem kurna głupi. Uciekam, uciekam. Nie. Nie. Ło, ło. Fuck! Jakbym troszeczkę dalej przeszedł. Troszeczkę dalej. Ale to było głupie, bez sensu była ta bitwa. Kompletnie bez sensu. Powinienem w ogóle... Ja to jest zawsze, to jest mój minus. Zawsze, zawsze tak robię. Po prostu to jest jeden z moich podstawowych błędów. To to, że ja zawsze kurna wychodzę na środek i ginę. Zwłaszcza jak jestem plazmą. Powinienem się trzymać gdzieś mniej więcej z tyłu, tak? Wypuścić gdzieś... Znaczy powiedzmy powinienem być w trzeciej linii, w drugiej linii, tak? Z trzech. No bo pierwsza linia SMG, druga linia plazmy, trzecia snajperzy. Ale no kurde nie potrafię, no ja zawsze muszę wyjść na pierwszą, nawet przed pierwszą, kurna, na -1 czy na zerową, po prostu jestem na samym środku, na froncie, bez sensu, dobra, nieważne. Pomińmy to, znajdźmy sobie kolejną bitwę. W tej już tak nie będę, będę się pilnował, będę się starał, kurde, stać i kurde czekać na fragi. Co prawda nie będzie to jakieś specjalnie dynamiczne, jakieś takie ciekawe, ale damy radę. Przynajmniej może zdobędę jakieś killa, tak jak było w pierwszej bitwie. W pierwszej bitwie było w miarę spoko, bo stałem tam w tym jednym miejscu, troszeczkę tego postrzelałem do tego, troszeczkę do tego, a tutaj po prostu wyszedłem na środek i umarłem. Ajajaj, dobra, nieważne. Nie pamiętam, czym się pauzowało nagrywanie. Chyba F8, więc po prostu widzimy się w bitwie. Chciałem powiedzieć, że pamiętam, tak, to F8, <laughs> hehe. O, jest, o, no proszę bardzo. Zapauzowałem na dosłownie 2 sekundy chyba. No to cóż, więc cóż, tak. Moc pauzowania nagrania jest wielka. O kurde, jaki kolorowy. Komu by się chciało tak malować w ogóle te pojazdy? Ja tego nie rozumiem. Po jaką cholerę? Dobra, czekajcie. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. To działa? Chyba nie za bardzo. Żebym miał jakieś sygnały, że kogoś trafiłem, a chyba jeszcze nikogo nie trafiłem, bo nie widziałem żadnego takiego znaczka ani nic, nie? Trochę słabo. Jak to tam? Dalej nic. Dalej nic. O. Dobra, uwaga. Czy to się nie wyświetla już, że ja kogoś trafiam, czy po prostu jestem taki słaby, że jeszcze nikogo nie trafiłem? Aż niepojęte. Ale chyba się wyświetla, więc muszę być po prostu słaby. O, no zobaczcie, wyświetla się. Kurde, po prostu jestem słaby i nie mogę nikogo trafić. O, no proszę bardzo, teraz już trafiam. O, tutaj jakiś koleżka jest. Proszę bardzo. Ops. Jeszcze go pobijemy. Proszę bardzo. Klik, klik, klik. No teraz nie oberwało ani razu, serio. No to, że aż taki słaby jestem, to aż się nie spodziewałem. No ale dobra, nieważne. Czy nas nikt tutaj nie obiega, bo zaraz zacznie się, kurde, zajmowanie naszej bazy. Ja chyba zostanę, kurde, gdzieś tutaj z tyłu, wiecie? Dobra, tego zniszczyli. O, skubanie, zobaczcie.
Proszę bardzo. Klik. No cóż. Ja chyba się cofnę, wiecie co? Bo ich zostało trzech. O, no zobaczcie, tutaj mamy koleżkę. Pan Jeff. O, proszę bardzo, dobra. Ja sobie obejdę tutaj, bo się boję, że po prostu zaczną nas zajmować. Ale nie, bo to już został tylko ten Jeff. Dobra, to postaram się go dogonić. No za szybki to ja nie jestem, więc chyba niestety nie dam rady nikogo zabić w tym meczu. Ajajaj, szkoda. No szkoda, szkoda. No cóż, to ta była dość taka w sumie 2 na 10 ta bitwa. Ani niespecjalnie zabiłem kogoś, ani niespecjalnie oberwałem, ani nic ciekawego się w sumie nie stało. No nieważne. No i dobra, witam was w kolejnej bitwie. Ciekawy jestem, co to jest za znaczek nad tym typem. Zobaczcie, widzicie? Tak jakby, czy to jest dywizja, którą gość ma po prostu w jakiejś tam w rankedach, czy o co chodzi? Bo to wygląda tak, powiem wam, no całkiem...
Dam has
Chyba że to jest po prostu jakiś hologram, tak jak były te flagi czy inne takie, nie mam pojęcia. Dobra, ale zobaczymy. Jesteśmy znowu na tej mapie, na której umarłem ostatnio od razu, więc postaram się tym razem nie odpaść od razu, nie umrzeć od razu. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Szczylamy. Dobra, ja sobie mogę tutaj poskakać, trochę postrzelać, zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle to jest ostatnia bitwa, którą dzisiaj nagrywam. Nie chcę, żeby ten film był zbyt długi. Zobaczymy, może nagram coś innego, co nie jest Robocraftem, bo na Robocrafta szczerze mówiąc taką średnią mam ochotę, ale stwierdziłem, że w sumie jak nagrywam po takiej długiej przerwie, to chyba najlepiej, żebym nagrał Robocrafta. Jeszcze może zaraz nagram jakieś gry przeglądarkowe, bo nawet mam pomysł na jedną z gier. Czy to jest mój? Nie, to nie jest mój. I może w końcu zrenderuję i wrzucę odcinek z The Walking Dead Michonne, no bo on jest nagrany w sumie od bardzo dawna. Był nagrany dzień po premierze, czy tam 2 dni. A tutaj proszę bardzo, no do tej pory się nie ukazał, bo jestem grubasem po prostu. Okej. Dam radę go zabić? O nie, no za wysoko strzelałem. No dawaj go tam. Uwaga. No chyba go nie zabiję. No chyba ktoś go już zabił, więc tutaj dupa trochę. Czy to nie jest ten sam, co był w moim teamie w poprzednim tym? Ten taki kolorowy? Czy ktoś inny po prostu się pomalował w bardzo, bardzo podobny sposób? Bo coś mi się tak wydaje, że to każdy się tak maluje. Znaczy każdy. Mało komu się chce, ale dość, dość popularne jest to malowanie, tak mi się wydaje. O, może w ten sposób powiem. O kurde, weźcie się, weź spierdzielaj. O kurna mać, dobra, trzeba uciekać. Trzeba uciekać, jeszcze 8 sekund, na spokojnie, nie będę strzelał, wszystko będzie w porządku, zaraz się uzdrowię. Będzie cudownie, wszystko będzie ładnie, pięknie i cudownie. Uwaga. Dobra, pięknie. Już się leczę. Już jestem zdrowy w pełni, w 100%.
O kurde. No dobra, tutaj to koleżka zaszalał. Dam radę gościa tutaj uderzyć. Dobra. Spróbujemy troszeczkę wychylić, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że kurde będzie w porządku, bo cholera, coś się boję, że jak wychylę, to mogę kurde dość słabo skończyć. A dobra, trzeba pomóc koleżkom. Trzeba pomóc koleżkom. Są dwa megaboty? Zobaczcie, ten tam ucieka. Że on już nie ma co uciekać. Będzie mój? Nie będzie mój, cholera jasna, ale dość spory damage mu chyba zrobiłem. Chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Tam jest koleżka, oznaczyłem go, więc teraz mój team będzie miał łatwiej, żeby go zabić. Co prawda nie mogę go trafić, ale o, zobaczcie, plecy. O, matuchno. Uwaga. Arr, znowu nie mój, cholera jasna, ale też go chyba dość mocno biłem, chyba. Bo w sumie nie jestem pewien, nie zawsze go chyba trafiam i chyba trafiam, dlatego że jest strasznie duży rozrzut, jeśli chodzi o te, no wiecie, o strzelanie full auto z tych plazm jest strasznie duży odrzut, więc to raz leci tam, raz leci tam i to jest takie, wiecie. Wolałem jak wszystko chyba samo leciało, jakby w jedno miejsce, chociaż to jest dużo wygodniejsze, tak? Można sobie zaplanować, że w tego strzelę raz, w tego dwa razy, tutaj, wiecie, no i jest łatwiej, jeśli ktoś cię zraszuje. No i dobra, pięknie. No cóż, jeśli chodzi o damage, w połowie tabeli, no cóż, mogło być lepiej, ale nie było źle, więc zobaczymy, ile tam zarobiłem. Kolejne zwycięstwo. Bardzo ładnie, więc cóż, mam nadzieję, że mnie nie ucięło. Znowu. Mogło mnie uciąć znowu, bo znowu gadałem jak zwykle podczas ładowania. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że niedługo zacznę wrzucać więcej, ale mówię to za każdym razem, więc już nie będę po prostu przedłużał. Zostawcie po prostu łapkę w górę, jeśli wam się podobało. I tyle, więc to było na tyle. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema, do zobaczenia.